Aniony dichromianowe sześć C R dwa O siedem dwa minus mają barwę pomarańczową. Gdy do roztworu dichromianów dodamy mocnej zasady, zmienia się barwa na żółtą, powstają chromiany C R O cztery dwa minus. Po dodaniu do chromianów, czyli C R O cztery dwa minus mocnego kwasu, barwa zmienia się w kierunku barwy pomarańczowej, powstają dichromiany.
Popularnymi utleniaczami są dichromian sześć potasu K dwa C R dwa O siedem oraz chromian sześć potasu K dwa C R O cztery. W obu związkach chrom występuje na szóstym stopniu utlenienia. Często na różnego rodzaju sprawdzianach czy na maturze zadawane jest pytanie o barwę anionów dichromianowych i chromianowych. Warto zapamiętać, że dichromiany C R dwa O siedem dwa minus są pomarańczowe w roztworze, natomiast chromiany żółte. Jeżeli do roztworu zawierającego aniony dichromianowe dodam mocnej zasady, na przykład N A O H czy K O H, to dichromiany pomarańczowe przechodzą w żółte chromiany potasu. Napisaliśmy równanie reakcji, musimy uwzględnić tutaj dwójkę przy chromie w C R dwa O siedem dwa minus. Jeżeli zaś do chromianów sześć dodamy kwasu mocnego, to chromiany żółte przechodzą w pomarańczowe dichromiany. Anion chromianowy sześć przechodzi w anion dichromianowy sześć. Następuje zmiana barwy z żółtej na pomarańczową.
Kursar kropka pe el. Maturalnie, że proste.